Ja nic nie mówię, ale tu jest lepiej niż w Bangkoku. To jest bardzo dziwne, naprawdę.
Ostatnio mi czegoś bardzo brakowało i myślę, że dzieciom w Tajlandii również, dlatego Ernie postanowił sprawić im radość i przebrać się za klauna.
To jestem ja. Za tajskiego bożka.
No właśnie, dokładnie.
A, przepraszam. A czego jesteś bożkiem?
A śmiechu. <laughs> Beki.
Cieszę się, że wnosisz radość w serduszka tych drobnych dzieci.
Tak jest.
No jest noc, a jest jasno. Wszędzie jedzenie, street foody i kubełki z alkoholem. sto pięćdziesiąt batów za wiadro pełne alkoholu. Szczęśliwi? Chyba tak.
Przecież aż wiadro walne.
<laughs> Ale wiesz, że to nie jest takie wiadro, jak myślisz?
I chodź. Wiem, to alkoholowe tylko wiadro.
No a to, co mówiłem o street foodzie, no to możecie wszystko nawet najpierw się zaprzyjaźnić, a później zjeść. Nie, to nie mój klimat jedzenia, niestety. Tak. Ale widzę idealnego drina dla mnie. Kubeł changa. No. Nie street food. W Tajlandii nie pije się na kielony i na szoty, tylko na wiaderka. To nazywa się Dragon Night Market.
Night market. You can buy everything, my podruga.
You can buy over there alcohol in a basket.
Uh, fishes, uh, and you can have massage. You can have everything, what you want.
You can lose your organs also.
And virginity.
Oh my god. Let's go!
This is Dragon Night Market.
Dragon.
No. Rzadko nagrywam toaletę, chyba nawet robię to po raz pierwszy, ale z takim spłukiwaniem wody spotkałem się po raz pierwszy. A to jest toaleta prywatna, płatna. Dzisiaj odwiedzamy Bangla Road, czyli najbardziej imprezową ulicę Patongu w miejscowości Phuket. Zobaczymy, jakie tutaj są imprezy i porównamy je do Khao San Road. Życzę zdrowia. Jest Bangla Road. A tu ping pong show. Kolejny pokaz na tej ulicy. Jest fajnie.
Słuchajcie,
Wbijamy w to?
słuchajcie, oficjalnie Bangla Road otrzymuje ode mnie miano najbardziej pojebanej ulicy w całej Tajlandii. To, co się tutaj dzieje, to jest po prostu nie do opisania. Non stop są ping-pong showy, kluby ze striptizem, no i masa prostytutek zaczepiających i ladyboy, to jest gorsze. Ale jest to zjeść, jest gdzie się pobawić.
Ja nic nie mówię, ale tu jest lepiej niż w Bangkoku. To jest bardzo dziwne, naprawdę.
Chwilą byliśmy na ping pong show, to co się tam dzieje, to się nie mieści w głowie. Laska miała chomika tam, żywego i wyskoczył. I włożyła go z powrotem i znowu wyskoczył. I to samo było z rybkami, dwadzieścia rybek. Jak? Żyletki, dmuchała świeczki.
Tam były też żółwie.
I ryb.
I ryb. Z innych żywych stworzeń były też żółwie i rybki.
Jestem przerażony, nasza cywilizacja jest pojebana.
Nie nasza, to Azjaci.
Strasznie było.
Dlaczego?
To jest kurwa przerażające. Koniec komentarza. Jestem przerażona.
Możemy wystawić wysoką ocenę temu miejscu.
Proszę pana, proszę powiedzieć, co pan właśnie robi.
Robię odprawę do Singapore Airlines, która niestety jest w takich śmiesznych literkach, zresztą możecie zobaczyć. Niestety jest to nieprzetłumaczone na język angielski ani żaden inny. I muszę siedzieć i tłumaczyć sobie online na drugim telefonie. No i wygląda to w ten sposób, że na przykład muszę tutaj wyszukać sobie polski. No widzicie, mi się wyświetla Polska, a tutaj widzę to tak, tam gdzie robię odprawę. Przejebane.
Podoba się? Chyba nie.
Nie, nie bardzo.
Dobrze, że to jedyna taka odprawa.